Siemaneczko, jestem Duffy. Dzisiaj jestem sobie w nowej grze super popularnej Evade. Gra teraz aktualnie sto tysięcy graczy, więc to jest naprawdę bardzo wielki wynik, jak na taką grę. Dobra, co my tutaj mamy? Mamy jakieś mapy. Zagłosuj na mapę. Okej, mamy tutaj normal, hard, hard. Okej, dobra. Co tutaj wybrać? Dobra, wybierzmy te backroomsy. Mamy tutaj jakiś item shop. E, tutaj mamy jakieś rzeczy przydatne i tutaj też mamy barier. Dobra, kupię tego trochę. pięć tutaj i chyba tyle. Jeszcze może to kupię i tyle. Więc dobra, play. Zagrajmy tutaj. A nie można, bo mapa jest wybierana. Okej. Dobra, jesteśmy, jesteśmy tutaj na mapie Backrooms. I okej, można skakać, można noktowizora tutaj użyć. To chyba się przyda, tak mi się zdaje, bo to jest ciemno nawet. Runda się zaczęła. O nie, zrespili się na mnie. Już zginąłem? Tak szybko. Da, poczekam, aż ktoś mnie zrespi. Raczej już nikt mnie nie, tutaj nie zrespawnuje. No nie ma tutaj osób, nie widzę żadnej osoby, więc prawdopodobnie widzimy się w kolejnej rundzie po prostu. Da, zrespawnowałem się. Jest kolejna runda tutaj. Zrespawnowałem się i jest za chwilę kolejna runda, więc może znajdziemy jakieś miejsce do ukrycia się. Myślę, że tutaj to miejsce jest dobre, więc dobra, klikamy tutaj dwa. Da, tutaj stawiamy bariery. I to chyba zabezpiecza przed tymi właśnie minami, coś takiego. Na razie nic tu nie idzie. Jeszcze ktoś tutaj przyszedł. Okej, mamy tutaj jeszcze jakieś questy w tej grze. Musimy po prostu... O nie. Uciekamy. Szybko. Chyba zginę, tak mi się zdaje. Ślepy zaułek. No nie. Proszę nie. Udało mi się uciec, ale nadal mi się ekran trzęsie. Ta, słyszę go nadal. No nie. O, już ekran mi się nie trzęsie. Dobra, uciekamy. Podnieśmy tą osobę. Szybko. Da, udało się. Oj, piętnaście dolarów dostałem za to, że kogoś zrewivowałem. Dobra, to jest dobre. I tutaj widziałem właśnie coś czerwonego, jakby coś tam się świeci na czerwono. Nie wiem, co to jest. Dobra, spróbujmy tam jakoś wejść. Da się tam jakoś wejść? Pewnie się da jakoś, ale nie... Tam to jest. Da, schowajmy się tu. O nie, to przechodzi przez bariery. Da, udało się uciec. Trzeba znaleźć ten generator. Dużo tutaj osób już umarło. Zobaczmy. Inaczej teraz wygląda. Lepiej mi się zdaje, że jest z tym. Lepiej widać tutaj. Da, znajdźmy jakiś generator, który tutaj jest potrzebny do tego. Cóż tu jest napisane? Okej. Don't move. O nie.
No i zginąłem tutaj. Nie wiem, co to jest w ogóle. W opisie gry, w opisie gry jest napisane, że mamy się, mamy uciekać, chować się, teamować się, że cokolwiek, żeby tylko przetrwać, więc no dobra. Mamy tutaj jeszcze controls. Pod F jest light. jeden i dwa to są ability jakieś. Control y, lub C to jest y, kucnięcie. Albo slide. I mamy jeszcze kolejną rundę. Dostałem sto siedemdziesiąt jeden e, pieniędzy i dwadzieścia dwa expa. No dobra. W controlsach jest jeszcze R to jest tar, y, obrócić się. O, obracanie się, ok. G to emotki. T, nie wiem, co to jest T. Pod T nie wiem, co to jest. O, to jest chyba inna perspektywa. Tak, taka, okej. To też jest dobre. Nie wiem, czy oni się tu respią przypadkiem. Impostor, o co chodzi? Nie rozumiem trochę tych rund, specjal rund. Nie, czasem są y, rundy niewidzialne, czasem nie wiem co. Naprawdę dużo jest rozbudowana ta gra. Co to jest za pomieszczenie dziwne? Nie wiem, pierwszy raz takie coś spotkam. Co jest? Co to jest za pomieszczenie? O co tutaj chodzi? Nie wiem, naprawdę. I tutaj, okej. Bardzo dziwne, bardzo. Pierwszy raz coś takiego widzę na tej mapie. Ciekawe, czy tutaj są jakieś sekrety. Może coś takiego jest. Jeszcze nikogo tutaj nie widzę z tych min. Więc to jest dobre. Spróbujmy się jakoś dostać do tego pomieszczenia tutaj. Nie wiem, co to jest naprawdę, ale świeci się to coś tam na czerwono. Ciekawie. Jest naprawdę ciekawe, co tam jest. Można jakoś z tej perspektywy innej zobaczyć, co tam jest. O, trochę widać. O nie! Da, szybko. No i zginąłem tutaj kolejny raz. Niepotrzebnie tak. Może da się tam jakoś, jak tak się właśnie jest powalonym tutaj, tam przejść. Może się uda. Nie wiem, zobaczmy. Prawie. Chyba się nie, nie da tutaj dostać jakoś. A może kamerą? I umarłem. Dobra, widzimy się w kolejnej rundzie na nowej mapie. No, mamy kolejny wybór map. Wybierzmy tą. Ta jest bardzo ciekawa, ta mapa. Jestem ciekawy, jak to będzie działało. Pewnie tam są jakieś szyby, bo jakby tutaj są jakieś paski, więc może tak jest. Na pewno ciekawa będzie ta mapa. I uda się tą mapę zagłosować, więc naprawdę będzie ciekawie w tej mapie.
I czemu załadowało na tą mapę? Chyba nie patrzyłem i tam po prostu wybrali tą, więc no szkoda trochę, ale mamy kolejną jakąś inną mapę. Dobra, co tutaj jest? Tutaj jest jakiś sklep, może jest coś do schowania. Tutaj można się jakoś schować. Na pewno będzie łatw-, łatwo uciec tutaj, bo jak przyjdą z tej strony, to można łatwo tutaj na dół zejść. Da, szybko, bo się zrespili już. Już dwie osoby zginęły. Trzy, cztery. Co się dzieje? Chyba jeszcze nikt tutaj nie przyszedł. Ża- żadna mina. Ja to będę nazywał mina, bo nie wiem, jak to dokładnie się nazywa. Chyba nic, nic jeszcze nie przyszedło. Słyszę coś. Coś tam chyba biegnie, tak mi się zdaje. Nic nie widzę nadal. Jakby nie było w ogóle, albo na końcu tamtej, tamtej mapy. Ktoś ucieka. Czy tam coś idzie? Nie wiem. O, da, idzie. Jednak idzie. Szybko uciekamy. Do tej miejscówki. Zanim to dopadnie nas. Tutaj. Chyba nie goni mnie. Tak mi się zdaje, że nie goni. Chyba każdy już umarł. Zginął... Nie, zginęły trzy, cztery osoby. Czemu ja jestem na zginiętych? Nie wiem. Może w tych backroomsach coś się zgliczowało, nie wiem. Naprawdę, gra ma sto tysięcy graczy. Jeszcze wczoraj miała z jakieś sześćdziesiąt siedemdziesiąt tysięcy. Gra jest teraz jedna z najbardziej popularnych gier, więc naprawdę ciekawie. A, przejdźmy, zobaczmy, co tam się dzieje, bo dawno nie było. Nie tam już. Jest coś? O, jednak jest. O nie. Goni mnie to. Szybko, chowajmy się. Tutaj. O, udało się wygrać. dwieście pięćdziesiąt i czterdzieści pięć expa. Dobra. Udało się. Więc naprawdę bardzo fajnie jest. Znajdźmy jakieś inne miejsce do schowania. Tutaj można? Nie. Znajdźmy jakieś dobre bardzo miejsce. Można otwierać drzwi? Tak, można otwierać. Dobra. Można tutaj przejść. Co jest? Co to jest za miejsce? Ciekawie, naprawdę. A, tutaj. To jest praktycznie dru- drugi koniec sen. Galerii, czy jak to się wie? O nie. Słyszałem coś. Szybko. Jest coś tu? Da, jest. No nie. Mam chyba... Chyba mam problem. Czemu tu nikogo nie ma? O, jest ktoś tutaj. Jakiś Max. Tutaj jest. Czemu on się na niebiesko świecił? Nie wiem. Ciekawie bardzo. Chyba to się opłaca stać, jak się farmi na tej mapie, bo nic tutaj totalnie nie ma.
O nie. Prawie zginąłem. Da, uciekamy. O, przyszedł tutaj. Witam tutaj. O, spadł. Co jest? Chyba zgliczowałem grę, jeżeli nie może tu wbić. No nie może tu wbić. Co on próbuje? Chyba zgliczowałem grę. Chyba to jest najlepsze miejsce na zgliczowanie N P C to jakiegoś. O, znikł chyba. Co jest? O co tutaj chodzi? Abym zginął. Da, uciekamy. Szybko. No, chyba zginę. Da, jesteśmy w tym miejscu. To wcześniej. O nie. Nie żyję chyba. Szybko uciekamy. Ucieczka. Może, może zrespmy tego. Tutaj kogoś. Szybko. I dobra, uciekamy. piętnaście dolarów, zawsze coś. Na jakieś przedmioty tutaj. Zrespmy może jak, jakąś osobę jeszcze. Tutaj jest ktoś. Dobra. Respimy i uciekamy. Bo pewnie już idą. No idą. Jak mówiłem, już idą. Zostałem sam? Zostałem z jakimś Diego. Okej. O, i wygrałem. Okej. Ile dostanę za wszystko? dwieście dziewięćdziesiąt i czterdzieści pięć expa. No dobra. trzydzieści sekund, kolejna runda, więc widzimy się w kolejnej. Jestem już tutaj w miejscówce nowej. Jakaś specjal runda randomizer, dobra. Będziemy tutaj z okienka sobie patrzeć, z-, zobaczyć, co się dzieje. Bo jestem w miejscu, z którego się nie da praktycznie wyjść. Postawiłem sobie jedną barierę tylko. Jak ktoś tutaj przyjdzie, to mam bardzo duży problem. Oho, już, już tutaj idzie. Idzie? O nie. Chyba idzie. Tak mi się zda- Nie! No, ja zginąłem. Że ktoś mnie zrewajwuje tutaj. Da. Rewajwuje mnie ktoś. I udało się, dobra. O nie, znowu on. Uciekamy, jak najszybciej. O, sala kinowa. Da, nie, idziemy stąd. O nie, F NAF. Jeszcze, jak ja nie zginąłem. Uciekamy. Szybko. O, tutaj jest bezpieczne miejsce. O, trzy osoby. Co jest? No to trochę jest problem.
Uciekamy. Szybko. O, i udało się. sto czterdzieści osiem monet i dwadzieścia dwa expa. Da, wybieramy teraz kolejne mapy. Oby tą wybrali. Da, chyba raczej się uda. Jesteśmy już na tej mapie i ta mapa wygląda w taki sposób, ok. Czyli jak mówiłem, szkło jest tutaj, labirynt taki i oni tutaj, to będzie naprawdę ciężka mapa. Jak sama nazwa mówi, hard map. Znajdźmy jakieś dobre miejsce do ucieczki. Zdaje mi się, że tutaj, w tym miejscu, to będzie chyba dobre miejsce, tak mi się zdaje. Będzie tutaj na każde miejsce ucieczka. Zobaczmy, co tam się dzieje. Prze- pójdźmy do tych graczy tutaj. Mam nadzieję, że nie zginę tutaj tak szybko. O, dobra, jednak, jednak, no. Uciekajmy, bo będzie problem trochę. Ich nie widać przez szkło. To będzie naprawdę wielki problem. Mm. Szybko. O! O nie. Co się stało? Ja w niego skoczyłem i nie zginąłem. To chyba jakiś fart jest. Totalny. O! O, dobra. Jak ja to ominęłem. I udało się przejść hard mapę Maze. Ile dostaniemy za taką mapę? trzysta monet i pięćdziesiąt cztery expa. No, naprawdę dużo. Chyba każda runda trwa trzy minuty, tak mi się zdaje. Bo tam trzy minuty było. Idealnie, więc trzy minuty na każdą mapę. No ale dobra, ja już będę kończył ten odcinek. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem. Napiszcie w komentarzu, czy podoba wam się taki content. Ja już będę was żegnał. Siema!